Witam was wszystkich. Tu MultiAAser, a to już piąty odcinek przygody z Minecraft na modach. Nagrywałem już ten odcinek dwa razy, jednak dwa razy bez głosu. Tak, tak. Jak kiedy nagrywałem, byłem w jaskini, znalazłem trochę żelaza, pokopałem drewna i takie tam. Ale to wam wyjaśnię później. O, patrzcie, tam znalazłem taki okręt piracki. Ale to się do niego wybierzemy, kiedy będziemy mieć dobre wyposażenie. A coś mi się nie śpieszy. Szybko musimy wrócić do domu. O, jakie ładne przejście. O! Kryształ. Kryształy zawsze się przydadzą. Weszła już nowa aktualizacja Gpacka, jednak ja jej nie ściągnąłem. Bo zapomniałem. Przepraszam was za to. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Już wracamy do domu i do bardzo brzydkiego balkonu, który teraz poprawimy. Tak teraz. Tego konia chyba zaraz zabiję. Szybko, szybko. Przepraszam, że tak długo nie było odcinków. Po prostu komputer mi nie działał, był w naprawie. Niestety. Ale już jestem, wszystko działa, jej. I te jeszcze odcinki bez głosu. O Jezu. Ale się wtedy wkurzyłem. Trzeba, trzeba, trzeba. Wiecie co? Pomiędzy odcinkami na szósty odcinek przygotuję się do wyprawy na ten statek, ok? I to już będzie na nowej aktualizacji Gpack. Tylko najpierw muszę coś zjeść. Ale oczywiście nie mam nic do jedzenia, więc przesmażę sobie mięsko. Następny piec muszę zrobić, tak będzie najłatwiej. Jeśli słyszycie odgłosy w tle, to ja za nie przepraszam. Po prostu przepraszam. Już się upiekło?
A, bo to jest węgiel, a to jest drzewny węgiel, rozumiem. Zobaczę, czy jest mod. Nie ma tego moda na takie fajne coś. Ale zrobimy sobie... Co my mieliśmy zrobić? Wiem, że to miały być książki. A! Mieliśmy zrobić receptic book. Ale będzie łatwiej, bo w następnej modyfikacji zmieni się receptic book na crafting guide. To poczekam. O jeny, w ogóle nie mam wełny na łóżka. Mam 12 żelaza, mam. Pochowam rzeczy. Oczywiście najpierw coś zjem. Albo mam pomysł. Wymyśliłem coś, żeby nic nie zjeść, a nie być głodnym. Tak, wiecie, o co mi chodzi. O zabicie się. Jej! Jak ja to kocham robić. Wy też to lubicie, prawda? I patrzcie. Jedzonko całe. Lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. To coś było. Ty, wy złe wiedźmy. Już wiem, gdzie was szukać. Będę musiał was ogolić. Czy ja gram na Peaceful? Tak. Niestety. Ostatnio grałem w Minecrafta. I sobie ustawiłem na Peaceful, kiedy coś budowałem. Znaczy budowałem projekt czegoś, ale to się dowiecie w następnych odcinkach. Dobra, dobra, to projekt jak polepszyć mój dom. I wyszedł całkiem nieźle, a więc go zbuduję. W następnym odcinku prawdopodobnie zobaczycie już mój polepszony dom. Bo nudno będzie znowu pokazywać, jak buduję dom. Znaczy...
Jeśli chcecie, mogę także zagrać na jakimś na jakichś teksturkach. Ja. Te, na jakichś teksturkach. Tylko musicie mi je podać. Lepiej nie na Fightful, bo już widzicie, jak mi Minecraft laguje bez niego, a co dopiero z nim. Rozumiecie mnie? Teraz mi Minecraft wchodzi na ilu FPS-ach? 18, 19, 20 najwięcej. Niestety. Ale idziemy na owce. Musimy sobie łóżko zrobić. Dobra, wezmę też na wszelki wypadek mój miecz. Szybkie wychodzenie z domu. Jej! Tu coś jest brzydkiego? Nie, tu nie ma nic brzydkiego. Co jest tu coś brzydkiego? O Jezu, to jest brzydkie jak nic. Dobra, idziemy po te łowce. Po te owce idziemy. Żeby łóżko mieć. Bo ja się nie wyśpię na podłodze. Cała noc nieprzespana, nie będę mógł budować na następny dzień. Ja. Ale fajna mini pustynia. W ogóle jak tu ładnie. O. Poczekajcie. Albo nie, nie czekajcie. Idziemy od razu. A! Że co? E? Hej! Pająku! Pana! Pana! Wow, to było dziwne. Pająk sobie był i sobie zniknął. Mam nadzieję, że na szkielety się nie natknę. Tam są świnie. Zrobię farmę. Tak. Jeszcze w tym odcinku zrobimy farmę. O! To będzie niezłe. Brązowa owca! Z niej zrobię farmę. O ja no już myślałem, że to Herobrine'owa owca. Już się bałem. Zresztą, będziecie rosnąć. Ty już urosłeś? Kucak, kuciak, kuciak. Kuciak. Chodźcie, połowimy trochę tego. Ale na bezpiecznym terenie, bo tu zaczynam się bać.
O, gdzie? Gdzie mi bierzesz? Gdzie mnie gryziesz, ty szczuru? Ty! Nie pozwalaj sobie. O! Mam cię. A dzięki za węgiel. Bardzo miło z twojej strony. Co to jest? Skąd to? Nieważne. A, nożyczkami jedną trawę pewnie obciąłem przez przypadek. No weź bez przesady już. Trawilki będą mnie gryźć? W ogóle. To nie gorsze od Baśki. Mam skórę, zrobię sobie buciki ze skóry. Na krowę! Na krowę! Szybko po krowę! Na krowę, na krowę, gdzie ty jesteś? Tu jesteś! Ja. Jest mięso, jest wszystko, jest zabawa. Szybko. Jak? Dobra. Macie pomysł na jakąś windę, żeby szybko dotrzeć do mojego domu? Albo zainstaluję sobie modę na teleport. Co wy na to? Napiszcie w komentarzach, co wy na to. Bo teraz mi raczej nie powiecie. Ja. Mamy wełnę. Nie wiem, dlaczego przyzwyczaiłem się do tego słowa ja. Ta ja. No. Okej. Będę spadł pod gołym niebem. O, trumna. Okej. Nie węże mi urosły. Aha. Co to miało być? Boję się. O, fucking shit. Ogr rozwali mi zaraz dom. Skąd on się tam pojawił? O, fuck. Dobra, nie mam wyboru. Niestety, ale nie mam wyboru. Muszę się zamurować.
To jest jedyne wyjście. Wiem, jest jeszcze jedno, ale prowadzi do śmierci. Ten odcinek miał być krótki i będzie krótki. I wiecie co? Wiem. Teraz się na mnie wkurzycie. Teraz skończę ten odcinek. Albo nie. Zrobię cięcie. Tak, zrobię cięcie. Albo dwa odcinki połączę w jedno jakby. Na razie. Wszystkich tu. Jestem już po krótkim cięciu. Zaktualizowałem Gpacka. I widzę, że trochę modów się dodało. Na szczęście nie straciliśmy naszych rzeczy. Na szczęście. Tu jest mod crafting. O, jest smart moving nawet. Czym to się robiło? Będę musiał sobie ustawienia zmienić, bo mam Optifine'a i smart movinga. To w ogóle to... Nie to... Numlock. Czym się włącza mapkę? A tym. I gdzie niby jest mój dom? W którą stronę do mojego domu? Założę się, że to. Ta? Ta tam jest. Tak. Mój brzydki, niedobudowany dom. Dobra, idziemy, idziemy. Pewnie dziwicie się, że nie jestem w tym miejscu, co poprzednio. Znaczy, że nie zacząłem w tym miejscu, co poprzednio. Co to jest? Nie zacząłem w tym miejscu, co poprzednio, ponieważ kiedy włączyłem Minecrafta, spadałem. Po prostu spadałem z góry i mnie zabiło. No. O, teraz nawet widać, ile mam FPS-ów. Wy widzicie, ile mam FPS-ów. To już dzień 10? Wow. Ale to szybko mija. Dobra, szybko zrobię crafting guidę i poszukam jakiejś broni, którą można by zrobić, żeby pójść na statek żelaznej. No nie mówcie. To serio?
Ej, to nie żarty. Chociaż nie ma balkonu. Tak to jest z tymi rzeczami. Z tymi modami. Mamy tam, żeby to zrobić, to też potrzeba papieru, książek 4, crafting boxa i nic poza tym. Papier był tak, książki tak. Tak, dobrze. Crafting Guide. I sprawdźmy sobie. Jakieś bronie, jakieś bronie, jakieś bronie łatwe do zrobienia. Czekolada? Dobrze widziałem? Tort. Okej. Nieważne. Musimy znaleźć set item. Tu może łatwiej będzie coś znaleźć. No nie mówcie, że żadnej broni to nie dodało. Z obsydianu to dziękuję. O! O! No, jak zrobić crowboat? I to mi pasuje. Jak zrobić te bełty? Oj! Dobra, to może co innego. To coś na zatrute strzały. Dynamit? Nie, lepiej nie. Stock. Stok. Takie coś, takie coś, takie coś. A to? Takie coś, a to? Zapalniczkę musimy zrobić, ale z tym nie będzie problemu. Mamy żelazo, mamy. Jeszcze się przetopiło chyba. Tak, przetopiło się. Dobra. Czyli po kolei. Najpierw zapalniczka. Jak zawsze musiałem się pomylić. Jak to dalej było? 3 żelaza. Raz, dwa, trzy, cztery. Zapalniczka.
Raz, dwa, trzy, cztery. Zapalniczka. Jest. Tam to robiło się dwa patyki, jedno drewko. Teraz tak i tak. I mamy. Ale strzały jak się robi jeszcze. Trzeba wiedzieć. Cannonball. Kamienie przetopione. Tyle, że ja kamienia nie mam. Jakoś inaczej się chyba robiło. Ja pamiętam. A, muszkiet round. Proszek, żelazo, papier. Mam proszek? Jest proszek. Żelazo, papier. Proszę. Proszek, żelazo, papier. Czy tak może? Jak to było? Co ja mam takie krótkie myśli? Wszystko zapominam. Tak, tak, tak. Papier to żelazo. Muszkiet. Coś tam. Czy nie ma z tego strzelać? Muszkiet. Muszkiet round. Ja. Rozgryzę to później. Na razie przydadzą mi się fire rod. Patyk, patyk, pochodnia. Z tym nie będzie problemu. Zrobimy sobie dużo tego. Tylko że pochodnie. No. Pochodnia? Tym się rzuca, tak? Przyda się na spalenie ich statku. Tamtego statku, pamiętacie go? Jak to działa?
Okej. To może co innego. To już mamy. Teraz takie coś by wypadało zrobić. Albo po prostu zrobimy. Trzeba się jakoś uzbroić. Zrobimy takie coś. Iron Battle Axe. I zrobimy sobie zbroję z drewna. Fajnie, że da się robić. Dobra. Ubieramy. I idziemy do walki. A nie, poczekajcie, bo tu jest taki mod, że jak się zabijemy, to nie tracimy rzeczy. A więc... Dobra. Jeszcze jedną rzecz by się zrobiło. No na przykład, tylko czy mamy pajęczynę? Nie mamy, okej, dobra, idziemy. Na statek. A gdzie ten statek był? To nie mam. Gdzieś tam. To by się chyba szybciej pływało. Tak. Ale ten Smart Moving zżera FPS. A tak od razu lepiej. Oj. Dlaczego mi tak laguje podczas nagrywania? Jak to Fraps? Gdzie to jest? Niech to. A, tam, okej. Musimy im to spalić.
Co to? Już myślałem, że się statek zepsuł czy coś. Płyniemy do nich. Jakich tam dużo. To jakiś większy statek. A co tam jest pod wodą? Czekajcie, najpierw do nich nie idźmy. Tylko sprawdźmy to coś pod wodą. Byle szybko, bo szybko bąbelki tracimy. Płyniemy, płyniemy, płyniemy. Gdzie my mieliśmy płynąć? Ciemno tu jak w dupie. Tu, co to jest? Podwodne miasto? Poczekajcie. Co to jest? More XP. Nieważne. Zrobimy video setting i na bright. To jest dokładnie tutaj. Okej. No nie. Myślałem, że pójdziemy tylko na statek i nie wziąłem pochodni. Teraz palimy im statek chociaż. Jak to się pali? Słyszę myszę. A to źle. Ech, widocznie tutaj musimy skończyć nasz odcinek. Wrócę od razu do domu. Przepraszam za odgłosy w tle. Tylko jak się z tego strzela?
A teraz nie mam i tak amunicji. Dobra. To subskrybujcie. No i komentujcie, no. No nara. Nara. Dlaczego się nie chce?